Lekcja pierwsza. Podstawowe zwroty i wyrażenia. Wysłuchaj słówek i zwrotów. Powtarzaj za lektorem słówka greckie. Alfabet: Alfa Wita Gamma. Delta Epsilon. Zeta Ita Theta Jota κάπα, λάμδα, μη, νη, ξη, όμικρον, πι, ρο, σίγμα, ταφ, υψιλον, πι, χ, ψι, ωμέγα. Τακ. Ναι. Ναι. Όχι. Ja. Εγώ. Τι. Εσύ. Ον. Αυτός. Όνα. Αυτή. Όνο. Αυτό. Παν. Κύριος. Πανη. Κυρία. Με. Εμείς. Δε. Εσείς. Όνι. Αυτή. Όνε. Αυτές. Πάνιστφο. Εσείς. Ja jestem. Ego ime. Ty jesteś. Esy Isa On jest. Aftos ine. Ona jest. Afty ine. Ono jest. Afto ine. Pan jest. Esys iste. Lub esys isaste. Pani jest. Esis ista. Lub? Esis isasta. My jesteśmy. Emis imasta. Wy jesteście. Esis ista. Lub? Esis isasta. Oni są. Afty in. One są. Aftes in. Παίνιστρωσαν. Εσείς είστε; Ήπ; Εσείς είσαστε. Ήαμαμ; Εγώ έχω. Τι; Μας; Εσείς έχεις. Ον; Μα; Αυτός έχει. Ονα μα; Αυτή έχει. Ονο μα; Αυτό έχει. Παν μα; Εσείς έχετε. Oni ma. Esis echeta. My mamy. Emis echum. Wy macie. Esis echeta. Oni mają. ty echun. One mają. Aftes echun. Państwo mają. Esis echeta. Dzień dobry, rano. Kalmera. Dzień dobry, po południu. Kalispera. Cześć, powitanie. Ja. Pa. Ja. Dobry wieczór. Kalowrazy. Dobranoc. Kalinychta. Do widzenia. Adio. Lub. Ja. Proszę, podając coś. Orysta. Dziękuję. Echarysto. Proszę, prosząc o coś. Parakal. Dzięki. Echarystą. Proszę bardzo, nie ma za co. Parakalo. Lub. Dękany typota. Przepraszam, na przykład zaczepiając osobę nieznajomą. Sygnomi. Lub. Me Dziękuję bardzo. Echarystą poli. Nie ma sprawy. Odpowiedź na podziękowanie za wyświadczoną usługę. Parakarlo typota. Przepraszam. Sygnomi. Przykro mi. Lipam. Nic nie szkodzi. Odpowiedź na czyjeś przeprosiny. Dem Tak, poproszę. O coś. Ne, ses parakarlo. Na zdrowie. Toast ny Smacznego Kal Na zdrowie, po kichnięciu. Syny Jaszu lub Yces. Zgadzam się Symfono. Dobrze. Kala. Z przyjemnością Efcharysty Symu. Serdecznie pozdrawiam. Se hierato Egardia. Witamy serdecznie. Kalosierzata. Miłego dnia. Kalishu mera. Tobie również życzę miłego dnia. Epises Kalishu mera. Cześć. Ja. Na razie. Talem. Do zobaczenia. Iżto e pani do zobaczenia wkrótce. Tata pójdę se Jak? Posz. Co? Ty. Jak dużo? Poszę poli. Ile? Poszo. Kto? Pios. Gdzie? Pu. Kiedy? Potą. Dlaczego? Ja ty. Który? Pios. Która? Pia. Które? Książę.